Cześć, witam. Dzisiaj troszeczkę inny odcinek niż zawsze. Chciałbym Wam zaprezentować swoje prywatne archiwa, zdjęcia, filmy oraz innego typu rzeczy z działania na naszym gospodarstwie gdzieś z przestrzeni 20 lat. Najstarszy filmik, który tutaj posiadam, jest z 2006 roku i powiem Wam szczerze, żeby stworzyć ten materiał, zajęło mi to bardzo dużo czasu, ponieważ zrzucić materiały, pliki, które były tworzone 20 lat temu na dzisiejsze urządzenia, to był bardzo duży wyczyn i nie chciało to zazwyczaj ze sobą współgrać, ale poprzez walkę z tymi wszystkimi oprogramowaniami udało się to wszystko zgrać w jedną logiczną całość. I teraz chciałbym Wam to wszystko pokazać oraz dodać od siebie kilka słów na temat kilku sprzętów, kilku tam tematów i różnego rodzaju pomysłów, jakie były wykonywane w poprzednich latach. Zapraszam. Na pierwszy strzał idzie dziadkowa siuntka. To jest fotografia z 2007 roku. Zaczynam od tego, ponieważ pierwszy filmik, jaki posiadam, to będzie filmik z orki z pługiem trzyskibowym Unii Grudziądz i materiał ten jest nagrywany takim sprzętem, że nie czepiajcie się w ogóle jakości, bo to było nagrywane telefonem Siemens MC60. Jak ktoś pamięta takie urządzonko, no to posiadałem kiedyś taką właśnie komóreczkę i tym nagrałem swój pierwszy w życiu filmik z orki i to było w 2006 roku. Wtedy właśnie dokonałem tego nagrania. No i jeszcze patrząc też na tą fotografię, wtedy też tak wyglądał ten ciągnik. Na dzisiaj ma trochę inne ogumienie oraz inną kabinę, a poza tym nic się nie zmienił do dzisiejszych czasów. Szóstka, czyli Ursus 1614, został zakupiony przez mojego tatę w 2007 roku i został on zakupiony w zastępstwie za HTZ T150K. Ja wspominałem kiedyś, że mieliśmy właśnie małego kierowca, tak potocznie mówiąc, ale został on właśnie zamieniony i zastąpiony szóstką. Wtedy tata podjął takie decyzje. Do HTZ nie miał po prostu żadnych maszyn takich większych. No i ten ciągnik był bardzo mało używany. Niestety nie posiadam też żadnych fotografii, żadnych nagrań z tamtych lat, jeżeli chodzi o tamten ciągnik. Jedyne co pozostaje, to tylko moje wspomnienia, fajne wspomnienia.
No i właśnie wtedy, kiedy przyjechała szóstka, tak właśnie wyglądała. To są właśnie jej fotografie takiego stanu faktycznego przed modernizacją i przed wszystkimi zmianami wizualnymi. To było po prostu kupione do najcięższych prac. Miało służyć głównie do orki, miało służyć do kultywatora, do jakiejś większej talerzówki i tak też później było. Z czasem tata zorganizował jeden pług. Teraz zobaczycie, o, na tej fotografii taką zwykłą piątkę zawieszaną. Tym bardzo dużo orałem swego czasu. Później dokupiłem inny pług, wtedy kiedy już troszeczkę ja zacząłem gospodarzyć, że tak powiem. Ale teraz zobaczcie właśnie, jak orałem z tym mniejszym pługiem. I tutaj właśnie mamy ten drugi pług. Był to pług Unia Biegus, półzawieszany na zabezpieczeniach sprężynowych typu Unia Tour. Zakupiłem go gdzieś w 2013-2014 roku, wtedy kiedy zacząłem powiększać gospodarstwo, dobierać dzierżawy w celu szybszej orki, ponieważ on brał o większą szerokość i po prostu był też zabezpieczony na kamienie, gdzie właśnie na dzierżawach występowały lżejsze ziemie, występowały właśnie kamienie, różnego typu przeszkody, można powiedzieć, w gruncie. Bardzo dobrze się to spisywało, aczkolwiek miał swoje minusy, jak każdy zresztą sprzęt. Z tego co pamiętam, to bardzo mocno gubił bruzdę, tak nie szedł prosto, kiedy mieliśmy właśnie jakieś przechylenia, górki, pagórki, tył zawsze uciekał i krzywił mi bruzdę. To pamiętam do dziś. No i teraz zobaczcie sobie właśnie tak orkę tym właśnie pługiem na polu, gdzie kiedyś robiłem super, hiper wydajny rzepak na piachu.
Teraz przechodzimy do modernizacji Ursusa 1614. Na załączonym obrazku mamy właśnie jego ostatnie zdjęcie, jak wyglądał przed tym remontem. Oczywiście też, jak zauważyliście, stoi on wewnątrz stawku, który niedawno tata wyłożył kamieniami, który był pogłębiany, robiony. Kiedyś właśnie było tak sucho w tym stawku, że można było tam wjechać tym ciągnikiem. I to były gdzieś lata 2010-12. Mniej więcej z daty tego zdjęcia wychodzi, że to był właśnie ten czas. No i zobaczcie sobie pokrótce, co mi udało się jeszcze wygrzebać z tych archiwów. Tak szóstka wyglądała w trakcie składania. Tu mamy fotografię już w następnym etapie. Mam kilka tych fotek. Oczywiście finalnie ciągnik dzisiaj nie wygląda tak, jak wyjechał do końca z garażu, ponieważ tak jak zauważyliście, ma inny fotel, nie ma kompletnie przedniego tuza, ma całkiem inne opony z przodu. No i oczywiście już lata użytkowania też troszeczkę ten blask tej farby, tego lakieru zdjął z ciągnika, ale z czasem może zrobimy jakąś polerkę, coś troszeczkę się go odświeży. Również nie ma z tyłu złączy hakowych CBM, tego nie zakładałem zaraz po wyjeździe z warsztatu. No i kilka jeszcze innych oczywiście drobiazgów. Tak właśnie szóstka wyglądała finalnie w dniu ukończenia. No i może troszeczkę tak nie po kolei, ale zobaczcie sobie, jak wygląda u mnie skrzynia biegów w środku. To jest akurat zdjęcie z demontażu skrzyni pośredniej, gdzie wyeliminowałem cały układ mikropompki. Tak właśnie wygląda pusta mikropompka w każdej skrzyni Ursusa serii ciężkiej. To jest tylko właśnie obudowa. No i moim pomysłem było wyeliminowanie tego, co działa do dzisiaj. Włożyłem mikropompkę w tokarkę, stoczyłem obudowę w części, gdzie znajdowały się zębatki tej pompy, gdzie znajdują się tam te tulejki, kanały i tak dalej. Został tylko taki goły korpus, jak widzicie na załączonym obrazku. I ten goły korpus ma tylko jedyne zadanie na dzisiaj w tej skrzyni: przekazywać napęd do pompy wspomagania układu hydraulicznego, układu kierowniczego, bo przez tą mikropompkę tak było fabrycznie właśnie zrobione, że wyprowadza się przez frez na zewnątrz po prostu ten napęd, aby napędzać tamtą pompę, która już jest na zewnątrz w obudowie sprzęgła. No i w taki właśnie sposób wyeliminowałem ten układ hydropompki, mikropompki. Został również zaślepiony jeden z kanałów, który wyprowadzał nam olej na zewnątrz tej mikropompki oraz kanał zasysania, czyli zasilania tej mikropompki. To jest pozaślepianie, tego po prostu tam nie ma, a tak to finalnie wygląda właśnie w tej obudowie i tylko przekazuje ten napęd na zewnątrz na pompę wspomagania układu kierowniczego. Tak właśnie tam jest wstawiona u mnie skrzyni zaślepka. Nie miałem Wam tego jak pokazać, bo w 2016 roku, kiedy to wykonywałem, po prostu nie nagrywałem, a dzisiaj mogę powiedzieć szczerze, że przez tyle lat ani razu nie otwierałem skrzyni biegów. W następnym etapie chciałbym Wam pokazać, jak jest wykonany u mnie podnośnik. Tak jak widzicie, został tylko w obudowie podnośnika sam tłok, sam wał i samo ramię. Nie ma tam nic więcej, wszystko jest wyrzucone, zaślepione, ustawione na swoim miejscu. I na dzisiaj też nie miałem Wam jak do tej pory tego pokazać, ponieważ też od tylu lat, kiedy to wszystko zostało złożone, nie jest dotykane, nie było otwierane i nie było żadnej z tego tytułu awarii. Zasilanie tego siłownika jest z zewnątrz, na górze pokrywy jest kanał wlotowy do tego siłownika oraz trójnik, który nam rozdziela olej na siłowniki wspomagające. Hodowla została u nas zlikwidowana na przełomie 2013-2014 roku. Mieliśmy krowy mleczne, mieliśmy byki. To wszystko zostało zlikwidowane ze względu na opłacalność, której oczywiście nie było w tamtym czasie i już nie zostało do tego powrócone. Na załączonym obrazku widzicie tatową siuntkę z prasą Sipmą Z230. Cóż to była za prasa? Oczywiście robiło to baloty, bardzo duże baloty, bardzo ciężkie baloty. Tylko jej mankamentem było to, że robiła ona snopki o szerokości 150 cm. Strasznie kłopotliwe w transporcie. Można było ukręcić wałek o wysokości 180 cm. No i do tej prasy trzeba było mieć anielską cierpliwość. Oczywiście była przeze mnie tuningowana, była zwiększany jej stopień zgniotu, było również modernizowany napęd wałków, bo pasy potrafiły nie iść, stawały. No tam naprawdę trzeba było mieć anielską cierpliwość, żeby to chciało robić. Zostało to sprzedane już bardzo dawno temu, ale kiedy to było, nie powiem. Oczywiście jak była hodowla, to był też cyklop. Cyklop, który został sprzedany w 2011 roku, a w zastępstwie za niego nastała 60 z turem. Ta czerwona, która funkcjonuje do dzisiaj i był to <laughs> bardzo duży przeskok, jeżeli chodzi o ładowanie obornika i innego typu materiałów na gospodarstwie.
A tutaj właśnie mamy fotografię z odbudowy tego Ursusa. Ten ciągnik został dokupiony przez mojego tatę. On został doposażony właśnie w tego tura marki Hydramet Tur 3B. Bardzo dobry tur. Do dzisiaj ta 60 co przeżyła, co zrobiła, co ładowała, czego nie wykonała, to jest głowa mała, naprawdę. Widzicie poszczególne fotografie, jak właśnie ona powstawała, jak były zmiany koła z wąskich na szerokie, bo to od razu po pierwszych próbach, ładunkach i tak dalej to musiało zostać wykonane, zostało założone wspomaganie. No i też robiłem różne tam prace tym ciągnikiem. W 2013 roku miała kapitalny remont silnika, a ogólnie, tak jak wspominałem, w 2011 roku pojawiła się u nas na gospodarstwie. No i taki skromny filmik z jej pracy był już kiedyś, kiedyś, dawno temu na YouTubie, ale chyba go usunąłem, jak dobrze kojarzę, patrząc po historii swojego kanału. Na tym filmiku też zobaczycie pług, który do dzisiaj mamy z dziadkowego zestawu, można powiedzieć. Pług, który ma ile lat? No pamiętam, że jest z produkcji 1968 i do dziś u nas funkcjonuje, a głównie stoi jako pamiątka. W 2017 roku nastąpiła rewolucja transportowa w naszym gospodarstwie. Zakupiłem pierwszy samochód ciężarowy, czyli przedstawionego na obrazku Jelcza. To był Jelcz 622 DAL, zakupiony od właściciela, pierwszego właściciela z Łodzi. Funkcjonował bardzo dobrze, sprawował się bardzo dobrze, choć były z nim przygody różnego typu i rodzaju. Krótko opowiem, że wybrałem się kiedyś w podróż na dół Polski, byłem koło Jasła i tam wysypała się tulejka korbowodowa. Byłem wtedy z kuzynem i trafiliśmy akurat do pana, który miał autoszrot i dzień przed naszym przyjazdem rozbierali taki silnik SW680 na złom, na części. No i z tego właśnie silnika wyjęliśmy jeszcze korbowód. Rozebraliśmy u tego pana pod tym szrotem Na chodniku dosłownie z kuzynem silnik, wymieniliśmy ten korbowód, złożyliśmy i pojechaliśmy do domu. Miała nasza podróż trwać około 3-4 dni, a okazało się, że wróciliśmy grubo po tygodniu. Taka skromna historia. Oczywiście w 2019 roku Jelcz przeszedł na zasłużoną emeryturę i jest u jednego z takich, można powiedzieć, kolekcjonerów Jelcza i prezentuje się dzisiaj właśnie w taki sposób. Jest bardzo odszykowany, jest w bardzo pięknym stanie, przeszedł gruntowną renowację, modernizację. Została dołożona mu plandeka na tył paki, bo tutaj była właśnie bez, ale jak widać na obrazku, jak się przyjrzycie dobrze na burty, to wgniotki wykonane przeze mnie zostały. Mam do dzisiaj kontakt z właścicielem i oczywiście śmiga on po YouTubie. Jest jeszcze dużo filmów, nagrań właśnie z tego, jak on jeździ, jak właściciel jeździ po zlotach i różnego typu sprawach. I oczywiście w zastępstwie za Jelcza nastało Volvo. Mam tutaj fotografię, jak wyglądało w dniu ukończenia po gruntownym remoncie wykonanym oczywiście przeze mnie. Prace, jakie wykonywałem przy nim, to było uszczelnienie wału za kołem zamachowym. Było ono w całości piaskowane, ile tylko można było, było całe malowane, jeżeli chodzi właśnie o ramę. No i dostało do siebie komplet, czyli kontener. To był pierwszy kontener, który dziś wygląda oczywiście nieco inaczej. To jest ten najmniejszy zielony kontener. Był również cały wyspawywany, piaskowany, malowany. To były lata 2019-2020 i do dzisiaj wszystko funkcjonuje, spełnia swoje zadanie, aczkolwiek wiemy, jak Volvo lubi się czasami też popsuć i przysparza małych problemów, no nie małych problemów, ale wiadomo, jak się coś użytkuje, to też się psuje, no nie ma inaczej. Wszyscy doskonale o tym wiemy. A za chwilę taki skromny materiał właśnie transportu Volvem z przyczepą pożyczoną od kolegi. Brakło nam po prostu środków transportowych już na odbiór pszenżyta, które sypało bardzo dobrze i no nie było już gdzie sypać.
Giguś. Tak wyglądał w dniu zakupu u poprzedniego właściciela. Został on przeze mnie nabyty w 2016 roku. Od razu po udanym wdrożeniu mojej szóstki został zakupiony większy kombajn na większe hektary. Wtedy właśnie zwiększałem powierzchnię do tych 200 hektarów, do momentu, kiedy właśnie zacząłem też nagrywanie. No i taki też krótki filmik posiadam z pierwszego dnia koszenia, z pierwszej próby koszenia, ale to już można powiedzieć, że no, jest trochę tak na wyrost dzisiejszego materiału, ponieważ kombajn oglądacie na bieżąco i widzicie, co się z nim dzieje, co kosi, co robi i jak to wszystko z nim wygląda. Mała beczka, czyli HTS 100, tak wyglądała w dniu zakupu. To jest 2019 rok, kupiona wiadomo jak najtaniej, do kapitalnego remontu. Został wykonany remont ramy, remont zbiornika, odświeżenie tego zbiornika, zmiana pompy z hydraulicznej na Meprozet T529, ale została ta pompa finalnie zmieniona na pompę Europe PN106 ze względu na zwiększenie wydajności pompy próżniowej oraz na zejście wyjścia wałka WOM na niższy poziom, ponieważ ta pompa Meprozeta bardzo wysoko była umiejscowiona i wałek po prostu bardzo mocno szarpał. Tak w pierwszej chwili po remoncie właśnie wyglądała ta beczka z tą pompą. Tutaj mamy skromną wtopę. Zdarzały się też i takie sytuacje. Rozsiewacz do wapna, który mamy na załączonym obrazku, to jest właśnie moje RCW5 i to jest jedyna fotografia, jaką posiadam przed jego remontem. Tak wyglądał w dniu zakupu, a tak zaczął wyglądać w trakcie jego renowacji. Cała skrzynia, cała podłoga, cała rama, wszystko było wyspawywane na nowo. Wszystko było piaskowane, malowane, budowane kompletnie od podstaw. Była strasznie zjedzona jego konstrukcja, ale po miesiącu ciężkiej walki udało się naprawdę doprowadzić ten rozsiewacz do stanu, no jak nowy. Działa i funkcjonuje do dzisiaj jak nowy.
Ostatnia maszyna na dzisiaj z moich archiwów jest to siewnik Mazur, którym oczywiście sieję do dzisiaj. Również był to gdzieś 2017, 18 rok, nie pamiętam dokładnie. W tej konfiguracji, jaką teraz widzicie, tak został kupiony. Goła skrzynia, były również pokrywy, przekładnia i koła. Nic więcej. Kompletnie nic więcej przy tym siewniku nie było. On był już z przeznaczeniem na złom, ale oczywiście, jak to u mnie bywa, no to, co by jeszcze można było przywrócić do życia, zostaje przywracane do tego życia. Tu już widzicie efekt montażu w całość. Oczywiście siewnik był piaskowany, malowany, wymienione wszystkie denka, kalibrowane, ustawiane wszystko od nowa, zębatki, koła, opony, felgi, wszystko wymieniłem na nowe i tak po dziś dzień ten siewnik działa, sieje, funkcjonuje. Dużo pracy oraz dużo wysiłku kosztowała jego renowacja, ale naprawdę czasami takie akcje popłacają, naprawdę popłacają i można robić robotę takimi właśnie maszynkami bez wydawania jakichkolwiek ciężkich pieniędzy. No i resztę renowacji już na bieżąco i postępów widzieliście już nieraz na moim kanale. Jeszcze dużo takich tematów przed nami oczywiście. Mam nadzieję, że materiał się podobał. Więcej fot i filmików starszej generacji nie udało mi się już wrzucić ze względu właśnie na te formaty sprzed kilkunastu lat. To jest po prostu no ciężka sprawa, żeby to udało się wszystko powrzucać. To dzisiaj na tyle. Wszystkiego dobrego życzę. Trzymajcie się. Cześć.